Aby niewidomy mógł dotrzeć do Jezusa Chrystusa, potrzebuje wokół siebie kogoś, kto widzi, kogoś, kto podprowadzi go do Jezusa Chrystusa. Wówczas Jezus przejmuje inicjatywę i wyprowadza niewidomego poza wieś, uzdrawia go. Na myśl przychodzi mi obraz Petera Broigla, ślepcy, który przedstawia ten motyw z Ewangelii, że kiedy ślepy, ślepego prowadzi obydwaj. W dół wpadną, mamy tam przedstawionych sześciu ślepców, którzy zaufali jednemu, który idzie z przodu i wszyscy po kolei wpadają w jakiś płynący potok. Wokół nich nie ma nikogo, kto by im pomógł, dlatego są sami sobie przewodnikami, co prowadzi do katastrofy. Potrzebujemy mieć wokół siebie kogoś, kto widzi, kogoś, kto potrafi rozpoznać rzeczywistość taką, jaka jest. Jako ludzie wierzący powinniśmy ufać Ewangelii, powinniśmy ufać Chrystusowi, powinniśmy ufać Kościołowi, że to właśnie Kościół jest y, tym przewodnikiem prowadzącym do Chrystusa, oby ta nadzieja i ufność w to przewodnictwo Kościoła w nas y, nie zgasły.